Elo, elo. Witam wszystkich, tutaj Piaro z tej strony. A my dzisiaj tak niecodziennie, ale będziemy robić recenzję yy, gry planszowej. To jest pierwsza recenzja na moim, na, na moim kanale. Mam już parę gier planszowych i pora je zrecenzować, żebyście wiedzieli, w co grać w lato, żeby nie siedzieć przed pecetem tylko i żeby tak nie, nie zamulać, tylko żeby się troszeczkę rozwijać. Zaczniemy od dodatku, który się gra się nazywa Catan. Sorry, że tak piszczy. O, o, taśma. Mam oddalę, że nie w tym. Catan. Skarby i smoki. Skarby, smoki i odkrywcy. Okej. Okay. Wiecie co, chyba przejdę na pufę, żeby nie piszczał. Tak będzie lepiej. O, i wygodniej dla mnie. Dobra, zobacz, w środku mam chyba wszystkie te, bo już poprze- poprzekładałem do jednego opakowania, a wziąłem to, co wyjąłem to, co będzie nam potrzebne. Okej, to jest instrukcja. I tak. Znajdujące się rzeczy w środku, czyli kuźwa, telefon zrobi to dziewięć kafelków kanału, miasta, mhm. pola wody, pustynia, miasto, dwie ramki do rozbudowy. No oczywiście najważniejsze jest dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście figurek smoków tu, dwadzieścia kufer, tych kafelków skarbów i dwanaście żetonów. <clears throat> To wchodzi, to przychodzi do nas wprasowane w takie ramki, jak widzicie. Wszystko dobrze, dobrze wykonane. I tak. Tutaj są te. Taki, to, to, to są heksy, z których składa się cała, o, to jest oznaczenie, cała mapa. To jest, to jest siano. To są kuferki. Nie wiem, dlaczego ostrość mi nie łapie. Nie łapie mi ostrości. Po drugiej stronie mamy to, co to, co dostaniemy za pod kufrem. To są dwie drogi.
I tak. Tu jeszcze są. Już mam w torebce. No ten dodatek dodaje bardzo mało do oryginalnego Catanu. Bo dodaje smoki i dodaje... O. Tak, to jest korytarz. Z jednej strony on jest y, pusty, że można przechodzić, a tu jest zalany. Niestety była powódź i nie można skracać planszy. A to jest tak, że stawiamy, jak stawiamy to, na przykład mamy zabudowany, musiałbym mapę rozłożyć, ale dobra. Przy następnej recenzji, przy następnej recenzji e, zrobimy to już. Tak, jak postawimy tak, to e, tak nie możemy przejść, bo jest zalane wodą. Musimy poczekać parę tur, wtedy pyk, stawiamy, możemy przejść na ukos e, naszym rycerzem. Na przykład tutaj mamy smoka, to zamiast tak iść i płacić za każdy ten siano, za pokonanie smoka, który jest tu, to przechodzimy na skróty. Co my tu jeszcze mamy? To jedno. Są pro, na prosto i są... O, come on. O! I są takie też. Wybieramy, gdzie chcemy sobie skrót zrobić. Na przykład tak, tak i tak. No wiecie, o co chodzi, że to my decydujemy, gdzie, gdzie pójdziemy. Dobra, to mamy, to mamy trzy te. Zalane, ten, drugi i ten. Teraz, teraz jeszcze jedna rzecz. Najważniejsza. Za każdego smoka, pokonanego smoka. Jest. Dobrze. Muszę znaleźć jeszcze jednego, dobra. No bez takich. O, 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 jest. Okej. Jak widzicie, mamy tutaj trzy smoki, tak? Myślicie pewnie, że one się czymś będą różnić. Tak, oczywiście. Z drugiej strony tego, widzicie, mamy jeden. Takie jedno chorągwie, która ma znaczenie jeden, trzy, jeden, dwa, trzy. Każdy z tych smoków potrzebuje rycerza na innym poziomie.
Rycerzy leveluje się za pomocą siana i kamienia. Jeśli dobrze mi pamięć się nie szwankuje. I tak. Jest takie coś jak mobilizacja rycerza. To dochodzi w, w odkrywcach, że rycerz ma... Kuźwa, ręka mi zjechała. Przepraszam, że rycerz ma trzy poziomy. Na pierwszym poziomie, jak od, ma, widzimy, że jest smok, pod, podchodzimy rycerzem, yy, patrzymy kafelek, oho, udało się, jest na pierwszym, mój rycerz jest na pierwszym. Spokojnie możemy go u, u, o Jezus Maria, ubić. Jeśli, a jeśli wypadnie nam tak, że mamy na pierwszym, idziemy na tego, okazuje się, że na trzecim, to co? Nasz smok zabił rycerza. No nie no, no chodzi o to, że smok zamordował rycerza. Więc to jest taki element losowości. To sprawia, że gra jest ciekawsza. No, według mnie ten dodatek nie wprowadza tak dużo rozszerzeń. A, i, i kufry z tym, zapomniałbym dodać. Kufry ze, z tymi, ze złotem i z bonusami, takimi jak tu. Tu jest na przykład dwie drogi. Droga, najważniejsze, droga może być zrobiona z tych, z tych dróżek albo ze statków. To jest ważne, jak, jeśli posiadamy piratów z Catanu, to jest dodatek, tam dochodzą statki, to możemy zamiast dróg wykorzystać yy, statki. Okej. O, włożyłem heksa. No. Pewnie chcecie wiedzieć, jaka jest moja ocena dla tego dodatku. Chodź heksie. Ja bym miał to oceniać od jednego, od jednego do dziesięciu. To dałbym temu dodatkowi moje tak... Hmm. Tutaj nie dochodzi dużo rzeczy, ale dochodzi dużo takich takiej drobnicy. Nowych miast, żetonów, smoków do pokonania. No i ramka, ramki na dwie ramki morza. Tak niewiele, no. No ale to jest ostatni, chyba przed, nie, przedostatni dodatek, bo teraz już chyba, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli, e, ropa z Catanu dodaję. O. No i tutaj są te zasady.
To jest... Yy, scenariusze tu są. Hmm, tak jak mówiłem, na wodzie stawia się kufry, tu mamy o, kufer, kufer, kufer. Hmm. Wyspy Skarbów. To jest dobra rzecz. Tak zrobić mapę. To są wszystkie mm, scenariusze. Wyprawa nieznane, wyprawa nie, nieznane. Wszystko, wszystko jest w instrukcji. Hmm. Wielki Katan. I nawet mamy. O, wszystko. No, z jakimi scenariuszami można łączyć. Scenariusz do rozszerzenia Katan można łączyć również z miastami i rycerzami. No. Dokładnie, bardzo dokładnie. Wielki Katan, scenariusz trzeci. Tu jeszcze mamy takie oznaczenie, dla ilu to jest graczy. Każdy scenariusz dla trzech, dla czterech. Um, wow, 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 wow. Dla ilu Wyspa Skarbów jest? Trzy, cztery, pięć. Dla siedmiu graczy może być nawet. Wyspa Skarbów. Żeglarze łączy. Wow, fajne. Wyspa, Wyspy Skarbów są fajne. Nieźle, nieźle. Jak na razie największa chyba wyspa. Wielki Katan. Pustynne smoki. To z wykorzystaniem trzech pustyń. Specjalny scenariusz dla czterech graczy. Tu jest ten sam dla trzech graczy. Widać, że mapa od razu większa. Tu mamy reklamę Katanu przenośnego, czyli taki stół. To rozkłada się na pół, szuflady są. Przenośna wersja Katanu. A. A, to jest to, co mówiłem, że można skracać sobie. Tutaj. O, zaczarowana kraina. Też jest. Ja pierdzielę. Poważnie, ile smoków. <laughs> O, i o rycerzach.
No i oczywiście klasa trzech osób, gracz, który pokona sześć smoków lub usuwa no, dwadzieścia jeden punktów zwycięstwa, w, jak się do, wszystkie dodatki doda. Więc to jest, to jest zawartość instrukcji. To sobie wszystko pochowam. Ogólnie Catan jest grą bardzo ciekawą, bo jest dużo dodatków, jest, jest dużo fajnych scenariuszy, widzieliście. To jest tylko z tego. A jeszcze odkrywcy, yy, dochodzą faktorie, nie, na podbój Europy, faktorie handlowe dochodzą, przewożenie towarów, wozy. Ale to wozy to w innych tych, yy, to kupcy i barbarzyńcy. No. I to byłoby na tyle z tej pierwszej recenzji planszówki. Zacząłem chyba przy, od y, rozszerzenia takiego mm, średniego. Nie, ono nie jest wybitne. Wybitnym to są odkrywcy i y, odkrywcy są wybitnym rozszerzeniem. No, to, mm, to byłoby na tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnej planszówce, w kolejnym rozszerzeniu. Może chyba wezmę następną, wezmę podstawkę Catanu. Tam pokażę wam wszystkie figurki, pionki. To jest pierwsza, pierwsza, to do mnie przyszło zaraz po pierwszym Catanie. No, to byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnej recenzji. Trzymajcie się. Pamiętajcie, żeby subskrybować. I łapka w górę, jeśli materiał się wam podobał. Pa, pa!